To niech będzie.
A Meltim, kurwa, po taki podjadkę.
Zobaczymy, co tu się wydarzy. Może sobie muzykę wyłączę.
Jak ktoś z nas się tak jakoś rozjedzie, że będą mieli mocne early, to po gierce moim zdaniem. Ale to...
Damy radę.
Nie no, nie mam zamiaru się kłaść, no.
Damy radę.
A z kim gadamy tutaj teraz? Kim jest Fedi?
No jak to kto?
Volibear?
<laughs> Niedźwiedź w lesie, pewnie, że tak.
Co? Strzeliłem, trafiłem. Dobra, fortuna jest dzisiaj po mojej stronie.
No to chyba jest ten, wyczerpany lak na tą grę.
No.
<laughs> Bez kitu. Dobra, lecimy z tematem.
Ale Nocturne gra śmiesznie pod tego, pod Letala. Nie powinien moim zdaniem na nasz team.
No, nie ma kogo tak bić, nie?
Co byś wolał?
Conqueror byłby ciekawszy chyba, ale zobaczymy.
Nawałnicę?
Nie wiem, ja Puffin.
Myślę, że wiesz, on tutaj będzie właśnie farmił, farmił, aż się przyklei do kogoś i tyle.
No mam nadzieję, że ta kata się nie wysnowboarduje. Będzie trzeba ją gdzieś tam ganiać. Wszystkie erki w nią i będzie spoko. O, Cezary już troluje.
Oho.
Luzik, luzik. Już <laughs> troluję, nie.
No nie no.
Trzymaj, trzymaj wodze.
Dobra, wbijam czwarty, będę się rozglądał. Na bocie nie wiem, czy sfraguję coś. Zobaczymy. Dobra. Pyk. Tężny niedźwiedź.
Dobra. Rivenka jest na razie taka średnia w swoich zagraniach.
No i najważniejsze.
No, ja mam średnią Rivenkę ostatnio też.
To jest lagi.
W teamku.
Na Discordzie inaczej mnie słychać? Tak, bo mam filtry na tym, na OBS-ie nałożone. <laughs> Dacie radę, dobra.
Kanon.
Kurwa. Misiek.
Dobra, na bocie jakieś dziwne rzeczy się dzieją, bo oni spuszowali. Zaraz przyjdzie ten Nocturne, się zdziwią. Muszę się przejść. Kontrolować sytuację. Niedźwiedzia policja tutaj.
Powiedziałem mam TPK, tylko że oby nie padli, zanim tam dojdę.
Nie no, to na spokojnie. Kontroluję wszystko. Jestem silniejszy chyba całkiem w lesie. Od tego pana. Dobra, czy to jest gang na mida? Poczekaj, weź nie spychaj.
Nie mam pojęcia, gdzie ona jest.
No właśnie, o jest.
O, jest. No w bazie już była.
Czy chcę ją zabić? Pa, śpi. Czy nie?
Dobra.
No! Dobra, przesada. Naprawdę, kurwa, przesada.
Ale strollowałem, ty.
<laughs>
Dobrze uciekło, ale nie wiem. Ty nie wiem, dlaczego w creepa uderzyłem.
Zdarza się.
Niepotrzebnie autoatak włączony, chyba ja mam flasha ogólnie. Co ona wskoczy jeszcze raz? A ona nie ma flasha. O, jest on, ten Nocturne tu jest.
Nie, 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 ona nie ma.
Nie wiem, czy dam radę 2 na 2, bo jestem bardzo słaby early.
No ja wiem, ja tutaj raczej tak się trochę czaję. Nie wiem, na co się właściwie czaję. Może tu? Dawaj tym gnarem, możesz czy nie?
Co, próbujemy tego kraba?
A, ty walczysz tam sobie.
Ja pierdolę.
Gnar, pan David. Dobra, dawaj Gnar.
Wybacz. A już, kurwa.
Dobra, ale weźmy po prostu tego za darmo.
Kurwa, już chyba nie potrzeba.
Miałem Rivenkę, także.
No i git, dobra, wygrałem z Cutlera, idę do ciebie powoli, tylko nie padnij i będzie git. O, dobrze, super. Ja mam flasha, ją chyba kasuję, czy nie? Kurde, Nocturne idzie. Walczę z nim, czy nie? Nie.
Nie wiem, ja bym nie próbował, bo może we mnie flashnąć.
Dobra, spadam stąd, będzie problem. Już widziałem, że ta kata napalona tutaj. Już czuła krew.
Tak.
Dobra, nie ma co głupich akcji oddawać jej. To będzie problem. Szkoda, że flasha nie mam, bo teraz bym ją ukarał za to. Zobaczę, co teraz się dzieje, czy ona została jeszcze na tym midzie.
Ja się recaluję, mam Lost Chaptera prawie.
No. Dobra, mam.
Zepchnąć... No dobra, niech to zostaje. A, się cofnę, kupię. <laughs> Klasyka. Shin Abuser wjeżdża. Dobra, na bocie nie mam czego szukać, mimo że mam Blitzcranka, to on raczej tam niewiele zrobi, zrobię ten. No, dolną dżunglę do górnej pójdę i zgankuję ci topa. Tylko żebyś tam się nie nadział na erkę tej Riven i będzie git.
Zaraz powiem ci, będę defensywnie bardziej.
No, Nocturne, dolna dżungla. Możemy go bić w sumie.
Przepuszowuję to szybko i tam będę schodził.
Dawaj, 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 wygrywamy to. Moim zdaniem jest wygrana, ale...
Zadymka.
No ale...
Nie mam szóstki jeszcze.
No nie wiem, no to tak to się nie uda. Dobra, ten bot nic nie zrobi, nie wiem, czy wy to wygracie, nie ma czym chyba. O, kaplica.
Aha, no, kurde.
Koniec gry będzie. Niestety.
Jeszcze Riven nam idzie było.
Nie wiem, botlane strasznie nic nie zrobił. Chłop miał Ignite'a, Flasha, nic nie zrobił. Po prostu poszedł i umarł. Taka to robota.
Dobrze, tylko Cloud.
Dobra, czy jak to się prezentuje? 2-0 Nocturne, 2-0 Vayne, 1-0.
No, botlane ogromna różnica moim zdaniem. Mogliście nie walczyć, no... Czy ja wiem. To była wygrana walka za darmo. No i nikt po prostu nic nie ten... Nie dokładał.
I już po ptakach. Także.
Nie no tak, ale... Ten botlane, no co wam powiem. Niestety.
Tego mam zasłonioną mapę na streamie, już tłumaczę. Bo miałem przyjemność zagrać z gościem, którego ziomek grał naprzeciwko mnie i nagle nas wyjebali w mojej dżungli. Jak miałem pokazaną mapę na streamie przypadkiem. <laughs>
Dobra, zrobię reda, może na mida wyjdę, zobaczymy. Na bota nie ma co liczyć.
Spoko, spoko.
O kurde, śpię. Niestety.
Uuu.
Idę.
Jebana.
No nieważne.
No to już chyba jest koniec, jak już taka dominacja jest to. Dobra, muszę chyba z soczewą pochodzić trochę. Kurde, wiecie widzowie, najgorzej, że nie mam gadania na guzik.
Pierdziele. <laughs> Mam piękne staty.
No niestety.
Nie takie rzeczy się wygrywało.
Nie, no to też nie jest przegrane.
No w teorii late'a mamy dużo lepszego, nie? Pytam, byle oni nie zrobili wszyscy po 10 na 0, to może jesteśmy w grze jeszcze.
Tak.
Bo tak to będzie kaszana.
Myślę, że spokojnie.
Riven bez R jest ogólnie jak coś, także nie wiem czy... O, i pięknie. Kurde, to Cezary OP chyba.
Aha, one trick, frajery. <laughs> Bo żartuję. <laughs>
<laughs> Nice one shot, man. Dobrze, psycha siada.
Ta, gleba. I akurat Reda podpierdzieliła ci, to klasa. <laughs> Znaczy, zależy.
<laughs>
A, bez kitu. O! Na midzie, czy co jest?
Oj, no jak tak, to.
No mi.
Idę, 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 idę. Czy nie idę?
Nie, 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 żyję.
Już po ptakach.
A, dobra, ty, kurde, ale jestem jakiś...
Nie masz do czego iść.
Nie, nie, co ty. Nocturne wjechał za 500, na 300 dołożyła i leżę.
Z Draxenotha zostały drzazgi.
Zbiera. A nawet nie wyszedłem jakoś mocno. W tym miejscu gdzieś zginąłem.
No właśnie wiem.
No to jest właśnie jakby, no ich kompozycja strasznie mają szybkie dojście.
Co ty mówisz, że ty będziesz mnie dajwowała? Oj, dobra, śpię. Chyba głupota trochę wyszła. Dobra. My bad. Już chyba psycha usiadła <laughs> na podłogę. Niestety. Sorry.
No dobra, luz.
Tak, wiem, że jak F-ki będę używał, to będę wiedział, gdzie Nocturne leci.
No, spróbuję może bota zgankować, zobaczymy. Nocturne był na topside.
No to mogę iść z tobą w sumie. Tam Blitz jest, no ten Blitz jakby... Aha, oni w ogóle, nie wiem, padają.
Wiecie, to jest jedno combo Blitza nie ma, on już nie ma pasywy.
No dawaj tym Blitzem, kurde, jedź.
Kliknę erkę w nią. Dobra,
Dobra,
Dobra, już starczy.
nieważne.
nic z tego. O, leci.
O fuck, to nie Riven, to jest Katarina, to jest Katarina, ja nie mam, nie mam.
Tepasz do nas? Dobra, koniec gry.
Nocturne.
Ładnie nas uratował, ale...
O, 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 pięknie. Dobra, to mi się spodobało.
Dobra, ładnie.
Szkoda, że wziął killa, ale plus jest taki, że bez gleby.
Dobra, jest git, to ładnie tutaj. Malzahar nas uratował.
No, to wyszło spoko.
Dobra, myślałem, że wskoczy, to byśmy ją jeszcze zbombili może. Dobra, spoko. Siema, Hardian.
W sumie tylko jednego killa ma ta Katarina.
No nie jest źle.
O, najgorzej.
W ogóle idzie w tego. W co ona idzie właściwie?
No to co jest teraz w mecie, czyli Sunderera.
Ja mam nadzieję, że awka.
No ale to tak się trafi. Dziwna sprawa.
<laughs>
Bo botka powinna iść, ale spoko.
Czyli to jest tak, to jest Sunderer, Bot i Witsend. Tak jest teraz meta na katę. Wszystko będzie miało swoim czasie.
Noż, czemu ty mi fira dajesz tym? No nie. Heal reduction koniecznie, panowie, bo to jest...
XD.
Ja bym tam nie szedł na twoim miejscu. Raczej. Tam Nocturne z Yuumi na plecach. Podejście pod smoki raczej nie mam, chociaż nie wiem dlaczego, bo tu w sumie Wayne jest na górze, ale... Powinniśmy to sprawdzić. On tam z samą Yuumi to robi. Zdążymy tam zerknąć jeszcze? Co się dzieje? No już zrobili. Ok.
A pierdziele.
Klasyka.
No co, jest na 0 HP gościu. Pięknie.
Chłopco go tam jeszcze chwycił w locie. Dobra, no to i tak oni tam oddają.
Nie wiem, ja tutaj stoję, no nie, sorry, ja tutaj stałem, gościu mi na ulti wjechał.
Worth it, no ale wiesz, Draxenoth ma taką gnębę, że to jest...
No ja wiem, no to jakby to już ma mało twojej winy. Tutaj właśnie tak się gra na Nocturna niestety. Po prostu ja muszę być gdzieś w pobliżu najlepiej, jeżeli to możliwe.
Znaczy z nimi na plecach wjechał. <laughs>
No to w ogóle jest tragedia. Ty masz R-kę, nie?
Dobrze, że Sylasa nie brałem. Malzo przynajmniej będę miał 2,5 sekundy fajnego stuna, a Sylasem z 0, nie wiem, 4 bym nic nie zrobił.
I tu jest git. Jestem ciekaw, co będzie największym problemem
Team Compo damy.
w tym meczu. Ja zrobię reda, spróbuję przyjść na mida może, spróbujemy sfragować ją. Jak ją zaerkujesz, to powinna być martwa, bo mam bardzo duże obrażenia ogólnie.
Spoko. Czy mówisz, że nawet jak nie będzie opcji rzucić E, to po prostu hełm wystarczyć.
Oj! Dam radę? Nie dam rady tam przejść się.
No kurczę, Wayne gra solo bota. I on się trzyma tam.
O, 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 pięknie złapał. Kurwa, tylko tam jest Katarina. No i dobra.
<laughs> Nie, nie tepuję do niego nawet, nie ma sensu.
Lepiej mnie, jak widzę takich... O Jezus, bo znowu się robi agresywny.
<laughs>
<laughs>
Ty, ale ona go nie zabiła, ty! Co jest?
Nie zabije, no, bo chłop ma powiedzmy jeszcze jakieś cycaki. Gorzej z tą Raven, która jest naprawdę no, gorsza niż ta Yuumi, a no coś zabija, no.
Dobra, ostrożnie, ty, bo masz Riven od góry.
Tak, tylko biorę falę i gdzieś idę gdzieś dalej.
Riven you.
Dobra, ja zaraz się przejdę tam do ciebie. Spróbuję z twoją R-ką coś zrobić, jakiś one shot, bo ja z R-ki jak wyskoczę, to za 400 z łapy, no ja tam za 800 wjeżdżam, to prawie całe życie, tylko musisz zaerkować.
Spoko, spoko. Okej. A mogę nawet chyba na sucho erkę walić.
No chyba tak. Po prostu, żebyś tylko ją tam zamknął i ja po prostu skaczę jej na głowę i tyle. Bo ile tam 2 sekundy, 2,5 tego erkowania jest.
2,5, 2,5, no.
Ostrożnie. Też nawet Nocturna, jak mu tam pozbijasz wszystko, to możesz go tam wyssać, to go też wystrzelimy. Ja już jestem tu w pobliżu, to możesz, nie wiem co, jakieś pseudo-bajta zrobić, ja będę tutaj na zakręcie na razie.
Mhm.
Bo myślę, że tu będzie się czaił, bo R już ma na pewno.
Dobra. Spal się.
Gdzie? Mid?
Nigdzie chyba, moim zdaniem, bo...
Nie wiem. Ej, mid!
Idę.
Samiasa dostał. Spali się raczej.
Szybko! No, get the fuck out.
Nice. A że on wjechał tak randomowo?
Dobrze. Pa, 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 dawaj, dawaj, dawaj! Blitzcrank! Halo!
To nim jest.
Top jest tak free kill, że to jest...
Dobra, ładnie. Ale trołują.
Dawaj, niedźwiedź! Gryź tam! No! Za miliard.
Dobra, super.
Dobrze.
Super, super.
Zobacz.
Dobra, i zrobimy to samo na kolejne moje RC.
A nie, za daleko jest.
Spróbujemy jeszcze raz ją tam sfragować.
No okej, za minutę mam.
No ja mam za 80, ale to sobie polatam trochę po lesie, kupię przedmioty.
Golemy ci robi Riven.
No nie obchodzi mnie to za specjalnie, ale dzięki. W sensie... Nie będę tam szedł nawet, bo tam ciężki klimat jest.
Okej, no.
To ona tam. To w sumie gnieciesz. Nocturne nie ma erki, to jesteś całkiem bezpieczny.
Mhm.
Czy ona cię chce dajwować? Jakby się wybajtował na sztylet?
Trzeba cały czas podchodzić tutaj i próbuję się we mnie wbić. On szuka openingu tylko.
No to spróbuj. No w sumie...
Także on za chwilę wskoczy, spokojnie. Tylko że nie ma erki.
To ja stanę tu na zakręcie. Jestem jak coś.
Bez erki nie wiem, czy ją zabijemy.
O, siema. No nie, no dobra, bo ona tak jakoś dziwnie poszła. Jest Nocturne tutaj.
Nocturne bot, Nocturne bot.
Dobra, ja się cofnę. Mam dwa koła w plecaku generalnie.
Jak ten tu kliknie erkę, to nie będę mógł stepować. Więc po prostu podchodzę na bota.
Dobra. Na razie idę w takiego fightera tego niedźwiedzia. Ładnie tym Cezarem tam na topie.
Pięknie.
Awe Cezar będziemy krzyczeć zaraz.
Esa!
Essa, dobra, ty Infernala mamy. Albo trzeba. O!
To nie u mnie.
To tu gdzieś. Idę do was, ale jestem daleko, tak na blue.
Tylko że nie zerkuję.
Na blue jestem.
Nie zerkuję tego Nocturna, bo Jinx była poza zasięgiem.
Teraz?
Erkuję?
Dobra.
Katarina masz, Katarina idzie, Katarina idzie.
Flashuję jeszcze, żeby mnie nie dowalili.
Dobra, dawaj. Gryziemy ich po piętach. Wy kurde.
Nie podejdę, nie podejdę, bo to jest sztylet.
A co ty mówisz?
Chociaż dobra, teraz.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ja tu bejtuję ich wszystkich.
Pięknie. Riven, Riven, Riven.
Dobra, i spadamy stąd, jest git.
Dobra.
Ja specjalnie zbejtowałem na sztyle, bo tam ten, burzę położyłem.
Chodzę na plecy.
Okej. 7 sekund do pasywy. Jeszcze moje dosyć randomowej od niej.
O. Dawaj, Grysiu!
Ojej.
Grysiu, tym niedźwiedziem!
Dobra, mogę już bejtować.
No i co?
Dobra.
Mamy chyba ją.
Blitzkrieg.
Blisko chyba jest.
Nie, nie mamy.
Dobra, ty smok, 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 bo przegapimy, będzie
No.
Smoka i smoka.
problem. Albo do...
Że oni już żyją wszyscy. Nie wiem.
Dobra, ty nie dam rady, dobra, zmykam stąd, trudno.
Trochę niepotrzebny chase robiliśmy teraz.
Ta, trzeba było smoka robić. Dzięki za suba. Sub... Jak stump smurf, dzięki. I teraz spróbujmy. Bo smite'a mam za 15 sekund, nie wiem, kurde, bo to jest trzeci smok dla nich, to infernale.
No trzeba, trzeba, oczywiście, że trzeba. Tylko że musimy w piątkę napisać.
Nie wiem, nie chciał tego oddać, ale...
Tam jest tylko i wyłącznie Vayne w tej chwili.
Pytanie, czy Nocturne już nie kończy, nie? No właśnie.
No jebane bydle.
Ech, bo złego kola żeśmy zrobili. Trzeba było po prostu robić te... O, robimy ją, czy nie?
Ojej, ojej. No sucho łapie, jak spowolnicie.
Nie. I co z towerką?
Bo stylizowana jest, nie widzę nic. Mokro na łapie.
To dawaj Nocturna, Nocturna, Nocturna i... Yo, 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 yo. Dobrze.
Więcej nie mogę zrobić, ale
Yo, yo, raperzy jesteśmy. Dobrze.
yo, yo.
Yo, yo.
<laughs>
<laughs>
Co to za narkotyk?
Dobra, nie pinguj mnie, jestem...
Dobra, teraz musimy serio na Infernale zagrać.
Kozak, chłodna głowa i comeback. No zawsze.
A, Spartanie.
No, trzech walecznych. I Riven, która... Dobrze! Ten podrzut. Dobry był, to fragujecie ją. Chyba za darmo nawet bym powiedział. Ja tu jestem secure.
Złapał.
Co, wyłączyć tower? Siem. O, siema.
Ciu! Ja pierdolę.
O!
No żartujesz chyba.
Nie wiem, tepnę, żeby ci nie goniła dalej. Katarina tepna.
Dajcie już na wstrzymanie.
Kurde, ja specjalnie odpuściłem, bo mogłem pofragować.
Na scenie się tepnęła.
No i nie odpuszczę, więc.
Dawaj, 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 dawaj tym Malzaharem, dawaj, dawaj.
Ale ją wyciągnął.
Wejnkę masz.
Próbuję to, próbuję, próbuję.
Dobrze, fajnie, jest git.
Dobra, aj.
Jeszcze prawie padła. Padła, dobra, super.
Uuu, pięknie. Dobrze, lubimy takiego Draxenotha.
Leci Erka.
<laughs> Aj, close.
Bez erki mojej było.
Ta, bo ja myślałem, że ty masz Erkę już tam, kurde, późno. Miałem kończyć streama i <laughs> nie zwracam uwagi już na takie rzeczy.
Nie, nie, 10 sekund.
No tak to jest. Widzowie mówią jeszcze jedna i...
Trzy streamy?
Da, znam to. <laughs>
Tak.
Ja pierdzielę. Flexi, każdy by mieć streama.
Da.
<laughs>
A jak? Potężna widownia, chociaż nie wiem.
Ale Kekos 6 killi ma. Jakbym ja miał 6 killi, to ta gra już dawno by się skończyła.
Cała Polska patrzy, moi drodzy. <laughs> Dobra, idę. No, nie możemy odpuścić tych smoków, bo jak je oddamy, to jest... No
Ciężko będzie.
To będziemy mieli giga przejebane, no.
nie powiem, co jest, ale... <sighs> Turbo źle będzie generalnie.
Już mam machę.
Oddana widownia. A ja... Widownia. <laughs> No co mnie pingujesz tam? Weź sobie idź na bota farma, nie? Tam będziesz mnie pingowała. Dobra, to weź sobie. A teraz to nie chcesz.
Mhm.
Dobra, idę pogryźć tą Katarinę. Zakłaki ją wytargam. Dobrze, ona nie ma i teraz szumpo do tyłu używa i już nie ma escape'a. O, nie ma żadnego escape'a, ale strollowała, ty. Dobra, ją!
Dokończę? W sumie ty, no spokojnie.
Niedźwiedź! Nie ma skoku, nie ma skoku. Teraz ma dopiero, no to co to za skok?
Dobra, się zablokuję.
No i dobrze.
Trzeba sobie zgarnąć.
Kurwa, ta Yuumi naprawdę.
Może sobie wizję zrobić.
Tak najdelikatniej mówiąc, siada na tego.
O, lolo, leci, leci do mnie, ty, chcemy ją? Nie wiem jaki
No ja jestem za daleko chyba.
Jesteście za daleko, uciekaj.
klimat tu jest, nie wiem co mam zrobić.
Ale zadymka, co
No kurwa, ci już tu idę.
Ja wygrywam, wygrywam chyba.
tam się dzieje?
No, wygrywam.
Jest!
Ładnie, dobra.
Łatwizna.
Dobra, bierzcie bota, ja wezmę topa wybronię tak czy siak.
No fear, kurwa, panowie.
Pierwsza wieża się połamie. Oni są full AD. A i poważnie, ta Katarina też.
No i zaraz 400 armora naskładam i siemano.
Czekos.
Ja ta Katarina będzie leciała w ten item na AP.
Myślisz? Z tego łuku?
Nie,
Żądełko coś
A
a bez
robi.
żądełko?
kitu, ty.
No.
To bez sensu.
Czy nie, no tak budują wszyscy teraz Katarinę.
No co ty gadasz, pod tego? Na shortufa?
Tak, Sunderer, potem to takie żądełko, potem Wit's End. I to on jest niesamowicie tanki i tak one-shotuje.
Nie, no ale na shortów jest kompletnie useless tutaj. Chyba że kto nakrzyczeli o Omega Katarina, why you building AD i tak to się kończy. Nie wiem, co my tu zrobimy teraz.
Nie, nie, ludzie tak robią, serio. To jest build normalnie, co ludzie wszyscy robią.
Dobra, zaslowuję ich może trochę.
Bo to jest pod smoka i jeżeli padniecie, to już nie ma smoka, pamiętajcie o tym.
7 sekund ulti.
Uciekajcie, uciekajcie.
Kurwa mać.
O, tepasz? Ty, to my to wygramy chyba.
No teraz już tak.
Wygramy to, w chuj. Yeah, co tym...
Dobra, czy Nocturna łapie.
Ej,
Jesteś w
To teraz ją.
kończymy gierę, możemy to skończyć.
stanie sobie
Gryź ją. Dobrze, kończymy.
Dobra.
Możemy to robić.
<laughs>
Ja, w jeden teleport. <laughs> Esunia. O Jezu.
Chcemy ją?
No proste, że ją bierzemy.
Jo, ty koniec gry. Zamykamy? Ja wyłączam towery, ty.
No <laughs> co jest?
<laughs>
Co tu się stało w ogóle?
Kurwa, ogień, panowie. Nie ma tutaj tych. Creepów nie ma, nie ma damage'a. Nie ma damage'a.
Co? 4 sekundy.
Teraz no dobra, dawać, trudno.
Wait.
Kończymy to? Nie mówcie.
Proste.
Kończymy, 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 kończymy! Kończymy, halo! Błagam, błagam, błagam!
Nie bije.
Dobra, dobra.
Jezu, co jest?
Dobra, GG!
<laughs>
<laughs>
Yeah! Co jest?
To oni przegrali.
Wielka kolaboracja trzech streamerów. <laughs>
Co jest?
Tak jest.
Ale jajcucha, ty.
Widzisz, czyli 2 na 8 jest już ciężko, ale 3 na 7 już się da.
<laughs> Ale strollowali.
Da się, da się. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Pięknie.
Tak.
Oh my god.
O.
To aż skrzynkę dostałem z wrażenia.
Dobra, doskonałe dowodzenie Jinx.
A, Jinx tutaj ewidentnie.
<laughs> O ludzie, dobra, piękna gierka.
No. Dobrze. To dzięki, panowie. Ja może wrzucę na YouTube'a, jak się nie obrazicie.
Też dzięki.
Na wrzucaj co
Gierkę
Spoko, spoko,
chcesz.
streamerską.
śmiało.
To będzie ciekawe. No dobra.